Powiem tak, dostaliśmy tam najemniczkę, ale możemy u Kasi wynająć sobie strzała chłodu, czyli zamraża, dobre jak ktoś jest postacią walczącą, czyli barbarzyńca, czy tam paladin.
Dobry wieczór.
Płonąca strzała to tam z ognia i jeszcze chyba błyskawicy była, nie? No jeszcze trzecia była na pewno błyskawicy. Coś tutaj nie ma, ale dobra. I tu my mamy, jak naciśniemy O, to nam się wy-, po-, pokaże ekwipunek i możemy sobie dać, nic nie możemy dać, bo nie mamy zwojów identyfikacji, żal.
To oczywiste. Witaj w imieniu zakonu.
No dobra, ona daje nam trzeciego questa teraz, to zaraz o tym. Dobra. Identyfikujemy żółty przedmiot. Dwa do życia, odporność na zimno pięć. No niech będzie na ten początek. No, najemniczka może tego użyć, więc dajemy jej.
Dzięki.
Berdysz. Dobra, idziemy tu opchać. Opchać w pizdu. O, tutaj drugi quest wykonany.
Dobrze cię widzieć.
Sprzedajemy, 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 sprzedajemy. Sprzedajemy. Co my tu mamy? Co tu my tu mamy? Jeden do siły. Sześć do, sześć do energii. No, sześć do energii to fajnie mieć jednak. To dajemy. Idziemy jeszcze sobie tu sprawdzimy, co tutaj mamy. Co tutaj mamy?
No to pohandluj.
Handel. Dobra, handel. Nic nie mamy, ale kupujemy łuk naszej zajebistej najemnicy. I ma obrażenia z jeden cztery na sześć dziewiętnaście, a my mamy dwadzieścia siedem trzydzieści trzy, a nazywa się Anur.
Dzięki.
Anur. Kurwa, co za imię pojebane. To dajemy. Tutaj deponujemy i mamy dwadzieścia pięć siły mamy mieć? Kurwa, mamy trzynaście. Jakim cudem niby. Dobra, idziemy na cmentarz z powrotem, bo tu mamy kryptę i mauzoleum do odkrycia, a tu fajne itemy czasem lecą, więc warto to odwiedzić. Warto. Warto. Puklerz. pięć, sześć. Dupa.
Beczki rozbijamy, bo itemy z nich też leczą. Dobre. Futro Arktyki pewnie, czy coś w tym stylu. O, już kurwa nie umarły sługa. Pewnie kurwa kości jakiś. O. O. Level, dobra, kurwa. Bełty won, zbroja won. Dupa. Odporność na zimno siedem. Dwa do życia. Odporność na wszystko. No, odporność siedem osiem, więc myślę, że to lepsze będzie. Level w energię. Umiejętność. Dalej lodowe uderzenie. Won. Giń, szmato, niewierna. Nie umarła. Nie umarła. Dobra, niech będzie nie umarła. W sumie jest nie umarła, ale dobra. Okej. On, brylancik. Brylant daje odporności na wszystko. W tarczach. Przynajmniej, o ile pamiętam. Dobre dla paladyna na początek. Niech będzie mikstura, to kasa jakaś zawsze. Oj, pentagram. Mm. Ktoś tu nie lubi wierzących. Nie umarli, nie umarli. Morderca grzechu, to jest to, to jest to. O, żyje. Gin. Dobra. Lekkie mikstury teraz tylko zbieramy. Skrzynka. Pierścień, amulet, kasiora. Złoto. Dla zuchwałych.
Jestem przeciążona.
Przeciążona jestem. Kurwa. Kombinujemy. No, po co nam miecz? Lepiej oszczepy. Dobra. Ciśniemy tu z powrotem. Ciśniemy z powrotem, żeby mieć od razu teleport do miasta i sobie jak wrócimy, to pociśniemy do krypty, która jest po przeciwnej stronie.
Dobra. Ciśniemy do miasta. Ciśniemy. Dobra.
Miłego dnia.
Co my tu mamy? Aha, to mieliśmy, więc sprzedajemy. To do dupy, do dupy. Do dupy. Do dupy. O, lepsze. O, dwa do siły. Nie ma co. To sprzedajemy. Co my tu mamy? Nie, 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 nie. Nie, nie. Nic ciekawego. Nic ciekawego. Brylancika dajemy, miksturki dajemy. Potem jak będziemy mieć kostkę Horadrimów, to takie trzy miksturki dają nam miksturę pełnego wzmocnienia. Dobra, to mana niech już, już będzie. Dobra. Kasę zdeponujemy. Deponujemy. I ciśniemy do krypty. Nie, do krypty. Dobra, jest naprzeciwko przecież. No, mamy level dziewiąty. Łatwo idzie. Dobra. Skrzyneczki. Berło dobrej jakości. O, to będzie kupa kasy. O, skrzynka. Pamiętajcie, otwierajcie skrzynki, bo tam kurwa do, do, czasem dobre itemy lecą. Zresztą wszystko otwierajcie. O, prymitywna krótka laska ma i o. Otwierajcie. Się przydaje. Giń. Dobra, trzy złote to dopiero rozbić. Idziemy na dół. O, bossu, bossu. Ukąszenie. Ukąszenie. No, lecz nie stękaj. Tylko działaj. Dobra. Ciśniemy. Dobra.
Sarkofagus. Giń. Kutar. Kurwa, nie umarłych, a nie umarłych. Berło następne. Popatrzcie, kurwa, kasy, a kasy. Co to za berełko? O, dwa modlitwa może być. Ja się tam cieszę. O, kościoła macz, o. Pięknie. Zaraz level. I level. Pamiętajcie, że to Players osiem jest. Nic nie ma. O, patrzcie, dwie skórzane rękawiczki.
Mogę już nic więcej.
Zbieramy. Kasiory. O, duże mikstury, czyli coś się będzie działo. Nie, to nie ta gra.
Jestem przeciążona.
Ja przeciążona, kurwa, nie pierdol. Bier orlą kulę. O, orlą kulę. O, kurwa, mikstura duża. No, nie wszystkie niebieskie przedmioty się bierze. Jakbyście zauważyli. Po prostu trzeba wiedzieć, co trzeba brać. No, ale to w trakcie to się wyucza. Lodowe uderzenie, jakie obrażenia. Jakie obrażenia mamy, kurwa? O, już pięćdziesiąt dwa maksymalne. Coraz bardziej nabieramy kształtu. Bo ja Gosu, Cold, M F, Bliss, Czarodziejka. No i proszę. Oczyściliśmy kryptę i mauzoleum. Teraz nam zostało wrócić do miasta. Opchać zdobycze.
Tak?
No, powiem wam tyle tylko, że zabicie Krwawej Orlicy nie jest takie proste dla innych postaci, jak nie mają dobrych itemów i w ogóle. O, patrzcie, lepsze. O, jeden do siły, jeden do zręczności. I błyskawica plus pięć. O, żeż mordę. Palec glifu.
Palec glifu lepszy. tysiąc siedemset, pięćset, dwa czterysta, berła, pięćset. Takie itemy się zbiera. Nie wiem, do siły. O dupę rozbić takie itemy, o dupę rozbić tak naprawdę. Miksturek w pizdu mamy. Zbieram je jak nigdy. Aż się dziwię. Bo nigdy ich nie zbieram. Jutro się będę zastanawiał, czemu to robiłem. Czemu to robię. Dobra. A w sumie to można powypierdalać te, te słabe, nie? Słabe wypierdalamy. Okej, dobra. No teraz wracamy na zimną równinę teleportem. Ciśniemy na kamienne pole, szukamy następnego teleporta, żeby przy następnej misji se zacząć normalnie, bo ja teraz nie jestem w stanie grać dłużej. A czemu? Bo wypiłem naprawdę, naprawdę parę więcej, więcej niż mniej browarów, więc e, ciężko mi się tu gra. Na kamiennym polu będziemy mieć teleport, waypoint oraz kamienny krąg, coś a la Stonehenge. Tam będzie upadły, co nawala prądami. O, champion. Był. Był champion. O, jest, opętana istota. Puklerz. Może jakiś fajny. A może nie. O, Rubin. Rubina jeszcze nie było chyba. Puklerz. Oj, berło. Berło jest dobre. O kurwa. Co my tu mamy? O, lepsze to niż ja mam. Pierdolę to.
Też lepsze. Ciśniemy dalej. Szukamy tego waypointa. Teleportu, teleportu szukamy. Noży już nie zbieramy, bo kasę mamy. Oj nie, bydlaki, kurwa, jak ja ich nienawidzę. Kurwa. Tu manę na nich muszę tracić. Ginąć. O, popatrzcie, talizman, talizman, jeszcze nie było. O, dobry talizman z odpornością. Naprawdę dobry. Na początek. Bo jak się przejdzie grę, to w następnym poziomie trudności tam jest minus ileś odporności, minus dwadzieścia chyba na koszmarze, minus czterdzieści na helu, na piekle. Więc warto dbać o to. Ja bydlak. O, o to mi chodziło. Stonehenge mamy, jak on się nazywa? Rakinóż chyba. Chyba, o tu jest. Był. Chuj, jak on się nazywał.
Te kamienie emanują potężną magią.
Mhm. Nie to, dobra, w energię, w energię. Tu, tutaj fioletowe uderzenie, już sześćdziesiąt jeden obrażenia. O! Dobry tekst jest w tym, w tej księdze. Zaraz puszczę, tylko ich wybiję, żeby nie przeszkadzali. Patrz berło. Jak nigdy normalnie wypada. Dobra, księga.
I przyszedł czas, że żywcem pogrzebana została hrabina, która niegdyś kąpała się w odmładzającej krwi setek dziewic.
O, historia w tej grze jest zajebiście opowiedziana i spolszczona też zajebiście, więc warto sobie czytać takie księgi.
A jej zamek, gdzie dokonano wielu strasznych czynów, i przyszedł czas,
Setek dziewic. Kurwa, pojebana babka. Dobra. Dobra. No, to czwarty quest, jego nie trzeba robić, jak ktoś nie chce. Ale to zawsze jakiś exp jest, nie? I tam runa wypada. Więc... O, bezużyteczne berło. Jeden do mocy, dobra, niech będzie. Dobra, skoczymy w sumie do miasta, zobaczymy, co tam słychać. Idziemy do Charsi. Sprzedajemy, wracamy szybko, raz, dwa.
Dobry wieczór.
A możemy tu dać naszej babce O B, to szybko ona i nasz ekwipunek. Dobra, kij z tym. Tu tak. Okej. Spacja jak się naciśnie, to się anuluje wszystko, co jest na ekranie. Warto pamiętać o tych skrótach, bo to dwa do siły, dwa do siły się kurwa przyda na pewno w jakimś stopniu. Bo to przyspiesza grę po prostu. Ciśniemy. Dajemy, deponujemy, zostawiamy. Rubinek, czachy, wzmocnienia. Lecimy dalej. Szukamy tego teleporta. Bo teleport to jest klucz. Bo jak się zapisze grę, to się pojawia w mieście. O, popatrzcie, kurwa, świat staje się lżejszy. Jak po ziole normalnie. Też się ma wszystko w dupie i można robić i nic, dobra, nieważne. O, jak szybko. No i kurwa do miasta. Coś tu zdobyliśmy, nic, miksturki. O, to można zamienić. No i to byłby drugi quest.